Cześć, nazywam się Ola Kowalska-Labraiki, a Wy właśnie słuchacie zapowiedzi mojego podcastu Wymieszani. To mój podcastowy debiut i jestem bardzo ciekawa, jak odbierzecie to przedsięwzięcie. Szczerze przyznam się, że na co dzień rzadko przemawiam do nieznanych mi ludzi, ale mam cichą nadzieję, że posłuchacie mnie i będziecie chcieli zostać tu na dłużej. Właśnie minęło dziesięć lat, od kiedy poznałam mojego męża. Wow, pomyślicie, co to w ogóle nas obchodzi? Nieco bardziej interesująco być może zrobi się, gdy powiem, że poznałam go kilka tysięcy kilometrów od Polski, od mojego rodzinnego miasta, podczas wakacyjnego wolontariatu w Maroku. Dodam również, że nie jest on Polakiem, <laughs> ani nawet Europejczykiem, jest Marokańczykiem, co w niektórych już na starcie wywołuje szereg pytań, wątpliwości, a czasami wręcz coś na kształt konsternacji. Mogła to być taka wakacyjna przygoda, taka summer love i, i w sumie chyba oboje wtedy na nic poważniejszego nie liczyliśmy. Mieliśmy tam około dwudziestu lat, ale co się okazało, fast forward te dziesięć lat, no i jesteśmy w dalszym ciągu razem i wydaje się, że to jest taki scenariusz bliższy i żyli długo i szczęśliwie, które znamy z bajek. Mam taką nadzieję przynajmniej. No dobra, ale wracając do tematu, co to w ogóle ma wspólnego z tym podcastem? O czym będę mówić? Zdecydowałam się zatytułować ten podcast Wymieszani. To jest oczywiście gra słowna. I to związana z tym, że chciałabym bardzo przedstawić Wam to, w jaki sposób wygląda codzienne życie par mieszanych w Polsce oraz poza nią. Te wszystkie pary, rodziny też, o których będę Wam tutaj opowiadać, czasami razem z gośćmi. To, co ich łączy, to to, że jest w nich ten komponent polski. Na pewno porozmawiamy o stereotypach i uprzedzeniach Polaków wobec obcokrajowców, ale również obcokrajowców wobec Polaków. No i to, co mnie najbardziej cieszy w ogóle w perspektywie nagrywania dalszego tego podcastu, to jest to, że y, będę rozmawiać z bardzo inspirującymi, absolutnie cudownymi gośćmi i opowiadać Wam o ich doświadczeniach ze związków międzykulturowych.
Opowiemy, ja opowiem o wyzwaniach ze związków i rodzin międzykulturowych, które są związane między innymi z imigracją, z religią, wychowaniem dzieci, aspektami psychologicznymi. Ale poza tym na pewno nie zatrzymamy się tylko na tych <laughs> bardzo poważnych, bardzo istotnych kwestiach, ale też chciałabym Wam trochę pokazać, że no, jest dosyć rozrywkowo w związkach międzykulturowych, bo sam fakt takiego mm, zróżnicowania i właśnie czasami takiego e, niezrozumienia, ale w, cóż, neutralnym albo e, nawet pozytywnym e, tego słowa znaczeniu, no doprowadza jednak do bardzo, <laughs> bardzo śmiesznych sytuacji i to na pewno zarówno ja przytoczę sytuacje takie z naszego życia, a moi goście również pewnie będą opowiadać o, o swoich anegdotach. No i cóż, dziesięć lat temu ja zyskałam drugą ojczyznę. Teraz to już mogę powiedzieć z perspektywy czasu, że właśnie tak jest. Maroko jest dla mnie jak drugi dom. Zresztą jestem przekonana, że, że mam tam swój drugi dom. Bardzo lubię tam wracać, ale oczywiście mam swoje preferencje i właśnie o tych preferencjach i, um, i tym, co mi się w ogóle nie podoba w Maroku, będę Wam czasem opowiadać. Także dla tych wszystkich, którzy się zastanawiają, czy polecieć, czy zwiedzić, czy odwiedzić, możecie się spodziewać tego, że, że dostaniecie trochę tipów e, dotyczących Maroka ode mnie w tym podcaście. A, no i na koniec chciałabym Wam zdradzić, że podzielę się historią mojego związku. I dla tych z Was, którzy będą mnie słuchać i będzie się Wam wydawało, że to, o czym będę rozmawiać, to przypomina Wam Wasze zmagania, Wasz związek, Waszą rodzinę. Nie wahajcie się i dawajcie znać. Bardzo chętnie z Wami porozmawiam, bardzo chętnie wysłucham tego, co chcielibyście powiedzieć, także może sobie zorganizujemy jakieś Q and A, a może wręcz zawiążemy taką grupę, na której będziemy mogli być w kontakcie na dłużej. No i cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was na pierwszy odcinek podcastu Wymieszani, w którym opowiem, jak to się właściwie zaczęło. <laughs> Jak poznałam mojego męża i w ogóle dlaczego i jak to i po co. <laughs> Zapraszam Was do słuchania. Już niebawem na pewno udostępnię ten odcinek. I zapraszam też do, od razu do słuchania następnych odcinków. Pamiętajcie, podcast Wymieszani. Ja się nazywam Ola Kowalska-Labraiki i serdecznie Was zapraszam do słuchania.